Szczęść Boże, kochani! Dzisiaj zgodnie z obietnicą opowiem Wam trochę o godzinie łaski, która przypada już w najbliższy czwartek ósmego grudnia, czyli w uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny. Chciałam Wam może pokrótce opowiedzieć najpierw, powiem tak od ogółu do szczegółu, czyli najpierw powiem najważniejsze rzeczy do, dotyczące tej godziny łaski, a później na końcu już opowiem historię, skąd w ogóle, jak to się w ogóle stało, że od dwunastej do trzynastej ósmego grudnia jest godzina łaski, dlaczego ona jest taka ważna i komu zostało to przekazane. Na początku chciałam Wam przytoczyć cytat, to co Matka Boża mówiła włoskiej pielęgniarce w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. To objawienie miało miejsce ósmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku we włoskiej miejscowości, która nazywa się Montichiari, czyli po polsku Jasna Góra. Nie wiem, czy Montichiari dobrze wymawiam, bo nie znam włoskiego, ale no to jest Jasna Góra, po prostu, po włosku. Zatem e, Matka Boża powiedziała tak. Życzę sobie, aby każdego roku w dniu ósmego grudnia w południe obchodzono godzinę łaski dla całego świata. Dzięki modlitwie w tej godzinie ześlę wiele łask dla duszy i ciała. Będą masowe nawrócenia. Dusze zatwardziałe i zimne jak marmur poruszone będą łaską Bożą i znów staną się wierne i miłujące Boga. Jest moim życzeniem, aby ta godzina była rozpowszechniona. Wkrótce ludzie poznają wielkość tej godziny łaski. Jeśli ktoś nie może w tym czasie nawiedzić kościoła, a będzie modlił się w południe w domu, ten także otrzyma za moim pośrednictwem wiele łask. Każdy, kto będzie modlić się w tej intencji i wylewał łzy pokuty, odnajdzie pewną drabinę niebieską przez me macierzyńskie serce, będzie też miał zapewnioną opiekę i łaskę. E, Matka Boża prosiła także, aby ustanowić to nowe nabożeństwo w całym kościele i wskazując na swoje serce powiedziała: Spójrz na to serce, które tak umiłowało ludzkość, ale większość ludzi tylko rzuca w nie obelgami. Jeśli dobrzy i źli zjednoczą się w modlitwie, dostąpią przez to serce miłosierdzia i otrzymają dar pokoju. E, najważniejsze prośby i obietnice związane z godziną łaski to: pokrótce. Życzę sobie, aby każdego dnia, w, każdego roku w dniu ósmego grudnia w południe obchodzono godzinę łaski dla całego świata. Dzięki modlitwie w tej godzinie ześlę wiele łask dla duszy i ciała. Będą masowe nawrócenia. Dusze zatwardziałe i zimne jak marmur poruszone będą łaską Bożą i znów staną się wierne i miłujące Boga.
Pan, mój boski Syn Jezus, okaże wielkie miłosierdzie, jeżeli dobrzy ludzie będą modlić się za bliźnich. Jest moim życzeniem, aby ta godzina była rozpowszechniona. Wkrótce ludzie poznają wielkość tej godziny łaski. Jeśli ktoś nie może w tym czasie przyjść do kościoła, niech modli się w domu. To są słowa, przytoczyłam w większości cytaty, które mówiła sama Matka Boża. Jest to oczywiście, to objawienie jest uznane przez Kościół. Miało ono miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku we wspomnianym Montichiari, czyli Jasnej Górze Włoskiej. I tam w tym Montichiari znajdował się bodajże szpital, w którym pracowała pielęgniarka, która nazywała się Pierina Gilli. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam, Pierina Gilli. Pierwsze objawienie miało miejsce dwudziestego czwartego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w szpitalu, w którym właśnie pracowała ta pielęgniarka. Zobaczyła ona płaczącą Marię, której, której pierś przeszywały trzy miecze i powiedziała tylko, Matka Boża, trzy słowa. Modlitwa, ofiara, pokuta. Kiedy Pierina Gilli zobaczyła Matkę Bożą po raz kolejny, była zaskoczona, ponieważ Maria nie była już zapłakana, ale uśmiechnięta. Miała na sobie jasną szatę, a w, mi-, a w miejscu e, trzech mieczy, które wcześniej były w jej sercu, były trzy piękne róże. Biała, czerwona i złota. Przedstawiła się jako duchowa róża. Objawienia były wielokrotne, a najważniejsze, właściwie kulminacyjne można powiedzieć, miało miejsce ósmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, kiedy to właśnie Matka Boża e, mówiła o godzinie łaski. To, co przed chwilą właśnie cytowałam, że to jest po prostu, to jest prezent Matki Bożej dla ludzkości, że wtedy można uzyskać wiele łask, można uzyskać e, łaski nawrócenia dla siebie czy naszych bliskich, więc jeżeli mamy w rodzinach czy wśród znajomych, przyjaciół osoby, które są nam bliskie naszemu sercu i za których chcielibyśmy się modlić, aby e, nawrócili się, to myślę, że godzina dwunasta, trzynasta, że właśnie najbliższy czwartek to jest idealny moment, żeby się za nich pomodlić. No właśnie, jak się modlić, bo pisałam na Instagramie o tej godzinie łaski i wiele osób pytało, jak się modlić. No po prostu tak jak każdy z nas się modli, czy to, czy to przez różaniec, czy własnymi słowami może powiedzieć jakieś, em, rozmawiać z Matką Bożą, powiedzieć, co nam leży na sercu, jakie mamy problemy. Można też wziąć udział w jakimś specjalnym nabożeństwie. W kościołach niektórych są organizowane takie nabożeństwa, albo są też tylko same adoracje Najświętszego Sakramentu. Z tego co wiem, nawet w niewielkich kościołach często jest, często kościoły, które zazwyczaj są zamknięte w środku dnia, to ósmego grudnia od dwunastej do trzynastej są otwarte, więc może nawet w niewielkich parafiach, bo część z Was, w tym ja, Należymy do małych parafii, nie tylko do wielkomiejskich, więc myślę, że jeżeli coś takiego jest, to może księża ogłaszali w ubiegłą, znaczy w tę wczorajszą niedzielę, czy coś takiego istnieje, taka możliwość. A jeżeli nie, to może po prostu warto poprosić księdza, żeby otworzył kościół właśnie na tę godzinę, od dwunastej do trzynastej w czwartek. E, oczywiście, jeżeli ktoś nie ma takiej możliwości albo nie może w ogóle nawet wyjść z domu, to polecam albo modlitwę właśnie indywidualną, o której mówiłam, że własnymi słowami, czy poprzez różaniec, czy no mnóstwo jest sposobów. E, to już zależy wyłącznie od Was. E, to może po prostu z, w internecie jest sporo różnych właśnie nabożeństw, między innymi na Teobańkologii, którą codziennie właściwie polecam, ten kanał prowadzony przez księdza Teodora. E, tak jak co roku będzie specjalna transmisja nabożeństwa od godziny dwunastej do trzynastej. Z tego co wiem, jest sporo rozważań, jest, są jakieś pieśni, jest różaniec, jedna część. E, bardzo ładnie wychodzi to nabożeństwo. Zresztą możecie sobie zobaczyć, e, można przecież w każdej chwili odtworzyć, jak to wyglądało w zeszłym roku czy dwa lata temu. E, oczywiście pewnie nie każdy z nas będzie miał taką możliwość, bo to jest dwunasta, trzynasta, czwartek, to jest zwykły dzień, więc będziemy w szkole, w pracy, na studiach e, i po prostu się nie da, no wiadomo, no dwunasta, trzynasta to jest y, środek dnia, jednak może chociaż na parę minut uda się, chociaż jakoś w myślach odwołać się do tej godziny, powiedzieć cokolwiek, odmówić chociaż zdrowaś Maryjo krótkie, e, no bo nie każdy ma tyle czasu, po prostu tą godzinę będzie miał. Ale moim zdaniem warto było może wyrwać się na moment z pracy czy ze szkoły, jeżeli oczywiście będzie taka możliwość. W każdym razie zachęcam wszystkich do tego, żebyście wy sami namawiali innych, żeby właśnie ósmego grudnia, czyli w najbliższy czwartek od dwunastej do trzynastej pomodlić się do Matki Bożej i uzyskać wielkie łaski. Jeżeli będziecie mieli jeszcze jakieś pytania, postaram się na nie odpowiedzieć. Do zobaczenia w następnym filmiku, czyli mam nadzieję już jutro albo pojutrze. Szczęść Boże!